Siemanko, to już chyba naprawdę ostatni film <laughs> z tego kampera. Zimno, bateria mi mryga, zobaczymy, czy uda się ogarnąć <laughs> ten materiał, który chcę Wam dzisiaj pokazać. A tak jak widzicie w materiale, dotyczy to, zapalimy sobie trochę światła, będzie troszkę więcej tutaj światełka, a dotyczy to tego, co się znajduje tutaj pod tą szafką. Wszystko zmieściło się pod tą szafką, a dotyczy butli GasBank. Butla od CarbonZorro. Bardzo dziękuję za współpracę, miła współpraca. Jest to ta z lekkiej stali, jedenaście kilogramów. Ona tam koło pięciuset złotych kosztowała. Nie wiem jak teraz po tych różnych podwyżkach gazu <laughs> i tych innych będzie to. Kilka zaworów. Pamiętajcie o zaworach. Zawory są ważne. Na czas podróży taka butla powinna być zakręcona. Nie mówią o tym jasno przepisy, ale to tak dla własnego bezpieczeństwa. Ona jest zamontowana, tutaj jest wycięta taka gruba sklejka, chyba osiemnastka czy coś takiego. Jest wsadzona w to, żeby po prostu w ten okrąg, że tak powiem, ciasno. Dodatkowo jest pas, który jest przyczepiony tutaj do konstrukcji całej tutaj szafki jednej i drugiej. No i mamy zawory. Jeden zawór to ten, oczywiście na butli, jego zakręcamy. Potem mamy drugi zawór <clears throat> tutaj. O, jak słyszeliście, coś tam poszło, bo chyba w przewodach jest po prostu gaz, ale to dobrze świadczy o tym. <clears throat> To znaczy, że instalacja jest szczelna. Jak sprawdzić taką instalację? Podjedźcie sobie do jakiegokolwiek gaziarza zwykłego, po prostu takiego, co zakłada instalację L P G, jeśli ma urządzenie. Czasem nawet mechanicy mają taki czujnik po prostu. Niech wam przeleci te wszystkie połączenia, jeśli taką instalację wykonujecie sami. Cała instalacja jest praktycznie na faro zrobiona, to znaczy połączenie tam na dole do, do wlewu. Tutaj y, dopiero miedź idzie do urządzenia końcowe. Tutaj mamy miedź, jedno i drugie, do y, kuchenki gazowej i do y, tutaj tego mojego piecyka. To też jest, to też jest miedź. Y, Drugi zawór, który jest od razu rozdzielaczem, to jest ten zaworek. To jest dwu, yy, którą stronę? Do góry. Jedno do góry i drugie do góry. Mało miejsca tutaj mam, przepraszam. Troszkę to tak nie będzie profesjonalnie widać, ale to, to już się przyzwyczailiście na moich <laughs> filmach. Jeden jest, nie pamiętam teraz, który jest który. Jeden jest do właśnie piecyka, drugi jest do, do kuchenki gazowej. No i tyle. Trochę złączek, trochę tego wszystkiego. Jak dobrać te złączki, sam do końca nie wiem. Tutaj pomoże Wam pewnie CarbonZorro.
Oni mi też pomogli. Są też takie zestawy całe, które, że tak powiem, też przychodzą. Na przykład do tego zestawu to od razu są tutaj te wszystkie złączki, niezłączki. Tak samo jest do tego całego zestawu przyłączeniowego. On się tam nazywa tak przyłączeniowy. Dodatkowo należy też zakupić reduktor i reduktor powinien być ten taki kempingowy. On jest akurat na przykład u mnie żółty, ale też chyba są takie pomarańczowe. W każdym razie na nim jest namalowany taki samochodzik kempingowy. Dlaczego kempingowa? Bo ona ma inną, inne ciśnienie ma. Chyba, jeśli dobrze pamiętam, trzydzieści barów. To jest takie ciśnienie. Tutaj też nawet napisane trzydzieści barów. No. A dlaczego tutaj różne takie rzeczy są też napisane na tej butli? Bo jest to butla Gas Bank, czyli tak zwana z zaworem, który przy osiemdziesięciu procentach napełnienia odłączy nam już dalsze napełnianie. Wiem, że Polacy potrafią i na siłę potrafią jeszcze te gazbanki dotankowywać. Czasem ten zawór gdzieś tam jeszcze upuszcza, czy tam próbuje, ale nie róbcie tego. <laughs> Po co jest te dwadzieścia procent zmarnowanej przestrzeni? Ano po to, że jeśli jest gorąco, to ten gaz ma inną, inne parametry, krótko mówiąc, tak po polsku, i po prostu więcej się rozszerza i zajmuje więcej butli. I taka butla, jeśli byłaby napełniona do stu procent i ten gaz zacząłby się, że tak powiem, powiększać, to po prostu taka butla by nam wyszczeliła. Tutaj mamy, tutaj mamy zawór do tankowania. Mamy zaślepeczkę, odkręcamy zaślepeczkę i tak za pomocą takiej normalnej przejściówki gazowej, jak mamy do instalacji samochodowych, podjeżdżamy na normalną, na normalną stację L P G. A teraz jedną ręką to mi będzie ciężko to wkręcić. I tankujemy sobie L P G. Tak, L P G jest troszkę, ma inną konsystencję, troszkę, troszkę inaczej niż takie butle ładowane. Tam jest chyba tro-, troszkę, trosz, troszkę inaczej. Natomiast to normalnie może, może służyć do gotowania i normalnie ten piecyk też, też, też nam działa. Także tyle o instalacji gazowej, o kosztach. Zobaczcie sobie na stronie CarbonZorro, jak to wygląda. Plus u nich też można ten reduktor kupić. Czasem można poszukać gdzieś indziej, natomiast ten reduktor wszędzie kosztuje podobnie <laughs> i dużo, bo ma nazwę kempingowy i jest o wiele droższy niż taki zwykły, do takich zwykłych, wiecie, instalacji, do takiej zwykłej butli, tam do jakiegoś ogrzewacza powietrznego czy, czy czegoś takiego. Tyle na ten krótki materiał. Chyba mi starczyło baterii. Dzięki za obejrzenie. Jeśli się podobało, to zostawcie co tam chcecie, a ja Was pozdrawiam. Cześć. Starczyło baterii.